Firma przewozowa. Jezu, to się zaraz wywali wszystko. Uwaga, zjeżdżamy! To się tylko raz może udać. Ło. <laughs> Jadą! Ledwo daje radę. To wszystko się rozsypie zaraz przy skoku. Uuu! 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 Już się sypie. Posypają się już. Sypią się, odczepiają się. O nie, jakby się tak rozsypali bardziej. No dobra. Ile można? Rozwalać. Tamta laweta zjechała. Jedzie. Jakieś spustoszenie, coś, nie wiem. Coś tam rozbijają. O kurde!